Osób pyta się, dlaczego Dariusz Wernicki i Rafał Lewicki wyjechali z Polski. Chciałbym powiedzieć, że wyjechaliśmy z Polski, bo zostaliśmy zmuszeni. Od wielu e, tygodni byliśmy straszeni i e, napadnięto zarówno na Rafała, jak i na mnie. Grożono nam śmiercią, dlatego wyjechaliśmy z Polski. Nie możemy się do jakiejkolwiek instytucji w Polsce zwrócić, bo te instytucje to są po prostu fikcyjne, które nie bronią obywatela. Wymiar sprawiedliwości w Polsce w zasadzie nie istnieje, dlatego że zamiast bronić obywatela, ten, ta instytucja jest przeciwko obywatelowi. Sędziowie to w większości to są ludzie, którzy są związani z wymiarem sprawiedliwości komunistycznym w Polsce, który nie został zreformowany. Dlaczego Rafał Lewicki wyjechał? Dlatego, że został dwukrotnie zatrzymany przed samym wyjazdem. Chciano go na siłę zamknąć do szpitala psychiatrycznego w Ostródzie. Został zatrzymany, był świadkiem zatrzymania Darek Wernicki, jego mama, tata, którzy byli na komendzie policji. Rafał Lewicki walczy o wolność wielu ludzi, wspiera Fundację Obrony Praw Człowieka, jest członkiem tej fundacji, broni praw dziecka w organizacji Porozumienie Rawskie. Jeżeli można powiedzieć, że w Polsce, kraju, gdzie leży, Polska leży w Unii Europejskiej, niestety ten kraj nie jest demokratyczny. W Polsce rządzi mafia, która każda jedna miejscowość to w zasadzie to są ludzie, którzy rządzą wyłącznie dla siebie, nie dla państwa, nie dla społeczeństwa. Same afery, które Polską co jakiś czas wstrząsają, po prostu nie ma szansy. Tych ludzi należy odsunąć od władzy. Ja osobiście wyjechałem tylko dlatego, że po prostu nie widzę szansy zwracać się do instytucji państwowych o pomoc. Kiedy zamordowano moją siostrę, nikt nie reagował, ani C B S, ani A B W, ani inne e, osoby publiczne, jak posłowie, do których się zwracałem. E, uważam, że jeżeli jesteśmy w kraju w środku Europy i nie ma żadnych efektów takich, gdzie prześladuje się e, Polaków, ludzi, którzy płacą sumiennie podatki, ten kraj jest po prostu tak zorganizowany, że tylko jedynie mała grupa byłych S B ków i ludzi związanych z nimi, tak zwana opozycja solidarnościowa, która zniszczyła ten kraj i efekty są takie, że jest okropna dziura budżetowa, miliardy złotych uciekają z Polski. Polska jest zadłużona.
Wracając do naszej sprawy, nie mamy szansy wrócić normalnie do Polski. Musimy się liczyć z tym, że zostaniemy zabici. Dlaczego poprosiliśmy o azyl w Danii? Bo uważamy, że musimy nagłośnić sprawę, że w Polsce narusza się prawo człowieka. Sprawa smoleńska, gdzie zabito dziewięćdziesięciu sześciu ludzi z Parlamentu Polskiego. Nigdy nie wyjaśniono do dnia dzisiejszego. Mija dwanaście miesięcy. I co robi władza? Tuszuje. Co robi opozycja? Przychodzi, przychodzi każdego dziesiątego, pokazuje, że istnieje. Ale co dalej z tym krajem, co dalej z Polską? Jeżeli patrząc się na to, że ludzie są wyrzucani z pracy tylko dlatego, że bronią krzyża, że chcą wolności w Polsce, że bronią praw człowieka. Nasza koleżanka od wielu lat stara się, pracuje, walczy o wolność praw człowieka i niestety nie ma żadnych szans, nie ma żadnych szans w tym kraju, żeby zwyciężyć.